Refleksja nad młodością. Bez sławy i myśli o chwale, bez skazy, pogardy i fałszu. Czas stopił młodzieńcze marzenia, miłością znaczone i prawdą. W zasiekach kariery kolczastych, w bezkresie pogoni nadludzkiej, dłoń w dłoni miłości splecionej, dźwięk monet rozłączył zawistnie. A kiedyś czerpałem swą siłę z energii każdego poranka. Choć zwykłym cieszyłem się życiem, raz jeszcze tak chciałbym dorastać.
To jeden z wierszy zawartych w tomiku Miłość i przemijanie. Książka jest debiutem literackim Jerzego Bednarka. Wiersze powstały z konkretnego powodu.
Jeżeli ktoś się zakocha, jeżeli zakocha się mężczyzna, z reguły co robi? Zaprasza dziewczynę do kina, do teatru, prawda? A spacery? No oczywiście no, w moim przypadku nie było inaczej, ale y, to właśnie moja y, później przyszła żona spowodowała, że zacząłem pisać dla niej. Dla niej, dla dziewczyny, dla kobiety.
Jerzy Bednarek urodził się i mieszka w Sieradzu. Wyjeżdżał na dłużej najpierw na studia. Poeta ukończył marketing i zarządzanie. Potem postanowił zmienić zawód i został ratownikiem medycznym. Później było wojsko i przeżycia dość ekstremalne. Jerzy Bednarek jest bowiem skoczkiem spadochronowym wojsk powietrzno-desantowych. Wszystko to, ból i cierpienie, z którym styka się w pracy i wspomnienia tych wyjątkowych chwil pomiędzy życiem a możliwą śmiercią mają wpływ na to, co pisze. Mimo to do wydania debiutanckiego tomiku doszło trochę przypadkiem.
Y, Sławek Kołodziejczyk przeczytał kilka i doszedł do wniosku, to on doszedł do wniosku, że powinienem pisać więcej, bo ja te praktycznie wiersze, które zostały napisane ze, ze względu na moją żonę, odstawiłem do szuflady. I sam do tej pory sobie, jeżeli ktoś mnie zapyta, jak to się stało, to nie przypominam sobie, dlaczego ja je wyciągnąłem, ktoś je przeczytał i po prostu za namową innych, a przypominam sobie, że zdecydowanie za namową Sławka Kołodziejczyka one zostały wydane.
Podczas spotkania w Centrum Informacji Kulturalnej Jerzy Bednarek opowiadał o sobie, swojej pracy i swoich wierszach. Zdradził, że już powstały nowe, więc jest szansa na kolejny tomik.